Czy jest właśnie szósta rano, mamy trzeciego września i nagrywam dla Was Get Ready With Me na rozpoczęcie roku szkolnego. Na pierwszy dzień szkoły, bo rozpoczęcie roku szkolnego było wczoraj i dzisiaj mamy pierwszy dzień szkoły. Mm, Jest szósta rano, dlatego że lekcję mam na godzinę ósmą i autobus mam o siódmej piętnaście. Od razu po wstaniu trochę się zagadałam, bo wzięłam telefon do łapy, nigdy tego nie robię, ale wstałam o piątej pięćdziesiąt trzy i mówię, co ja mam w te siedem minut robić, no zasnąć już nie zasnę, będzie jeszcze gorzej. Muszę mieć dobrą bazę pod makijaż, dlatego że moja cera w ciągu roku szkolnego naprawdę trochę obrywa. No, przez makijaż, nie? Głównie. Fakt, że jest jeszcze widno o tej szóstej, bo już niedługo będę się ogarniała do szkoły i będzie ciemno i będę wracała ze szkoły, to będzie ciemno, ale mam już prawie cały plan lekcji i jest naprawdę w miarę spoko. Dawno chyba nie miałam takiego fajnego planu lekcji. Zabieramy się teraz za makijaż. E, ułożę sobie brwi na żel, który nie wiem gdzie jest. Ogarnęłam, że mam jakieś trzydzieści minut do wyjścia i jestem jeszcze nieogarnięta. Założyłam sobie na razie takie różowe body, ale ono... Coś jest z nim nie tak. Ono tu jest jakieś uwalone. Tu jest jakieś odgniecione. Nakładamy sobie podkład i naprawdę muszę się trochę pospieszyć, bo ja nie mam czasu. Za trzydzieści minut muszę już być gotowa. Nie wiem, nie zanosi się na to, na ten moment. Dzisiaj mam na szczęście tylko sześć lekcji, więc e, jak na pierwszy dzień to spoko, bo nie jest to jakoś bardzo długi dzień. Gdybym miała do piętnastej dziesięć, to byłoby już trochę gorzej. Nakładam sobie teraz korektor pod oczy i punktowo. Mm, Jeśli chodzi o podkład, to używam tego takiego z Rimmela, już Wam za sekundkę pokażę. E, To jest taki podkład z Rimmela, korektor mam ten taki z Eveline, bardzo popularny. Muszę doczyścić jakoś tą gąbeczkę, bo ten podkład nie schodzi. E, A tusz do rzęs, bo pomalowałam sobie już delikatnie rzęsy, ale jak zwykle kończy mi się tusz. Zawsze jak ja nagrywam coś takiego typu make-up routine, to zawsze mam skończony tusz praktycznie do rzęs, więc wyglądają one trochę gorzej. To jest ten Lash Sensational z Maybelline. Jest lekki kryzys, bo fit, który miałam założyć, wybierałam sobie wczoraj przez jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut, e, bo nie wiedziałam totalnie co. Mm, No i przez to, że te body się nie nadają, bo są jakieś dziwnie uwalone, nie mam bladego pojęcia od czego. Jak ja kupiłam takie i To nie chce zejść, to trochę lipa, ale spsikałam właśnie twarz fikserem. Mm, zaraz dokończymy ten makijaż i zastanawiam się, co założyć. Nie mam bladego pojęcia. Musiałam trochę narzucić tempo poza nagrywaniem, bo się totalnie nie wyrabiam. Nie wiem, co jest grane, muszę się jakoś wprawić w ten makijaż, żeby go robić dużo, dużo szybciej, bo nie wiem, o której ja mam wstać wtedy do tej szkoły, żeby się wyrobić. Teraz róż, e, nałożyłam sobie puder, e, taki ryżowy, wczoraj on mi w ogóle spadł, więc się trochę złamał, taki ryżowy z P S E. Biorę sobie go też do szkoły w razie czego, nie wiem, bo w, w szkole mój makijaż w tamtym roku się bardzo średnio trzymał, daremnie generalnie. E, w ciągu wakacji trzymał mi się, szczerze mówiąc, bardzo dobrze, nic się z nim nie działo przez cały dzień. E, nie wiem, czy to szkolne powietrze, czy co, bo faktycznie jak jestem poza szkołą, to nic mi się większego z makijażem nie dzieje, a jak już jestem w szkole, to nie wiem, nie wiem, nagle on jakoś dziwnie wygląda. Róż mam dalej ten z Diora, ale szczerze mówiąc chyba będę poszukiwała czegoś innego, dlatego że jest on bardzo nietrwały i w ciągu dnia po prostu znika. Zignorujmy na razie moje włosy, ja je zaraz ogarnę na spokojnie. Na TikToku Wam mówiłam, że ostatnio kupiłam sobie ten rozświetlacz z Rare Beauty i jest on przezarąbisty. Naprawdę nigdy nie miałam lepszego rozświetlacza. Patrzcie na moją szopę. Gdzie jest jakaś szczotka do włosów? Wysypałam w ogóle cukierki. To jest taki syf, że to jest hit po prostu na łóżku. Jest tona ubrań, jakbym drugi sklep otwierała, bo nie mogłam się zdecydować. Czy znowu poszłam spać w mokrych włosach? Tak, ale czy wyglądają mega spoko? Tak, patrzcie, jak one się ładnie błyszczą. I ostatnio ogarnęłam, że ja mam chyba takie włosy genetycznie, bo nie chciało mi się, jak wychodziłam i z samego rana myłam tylko szamponem, wyglądały dokładnie tak samo. Wczoraj nałożyłam tam jakąś odżywkę, ale mnie często pytacie, czego ja używam do włosów. Tak szczerze to, czego ja nie nałożę, to efekt jest bardzo podobny. Dobra, już na sam koniec usta. Mm, konturówka Charlotte Tilbury w odcieniu Iconic Nude i chyba nałożę sobie olejek do ust z Diora, bo mam trochę suche, więc e, wolałabym nałożyć olejek niż błyszczyk, a to jest jedyny olejek, jaki mam aktualnie pod ręką, więc niech będzie.
Mój makijaż jest już gotowy. Myślę, że wyszedł naprawdę spoko. Nic nowego, wszystko zrobiłam tak jak zawsze i wygląda w miarę ok, więc uznajmy, że jestem ogarnięta. Teraz jeszcze tak, biżuteria jakaś, jakieś kolczyki, coś takiego. Nie wiem, czy iść w złoto, czy w srebro. Hmm, chyba bym poszła w srebro może dzisiaj. Mam dziesięć minut do wyjścia, założę sobie takie e, kolczyki, takie ala perełkowe. E, nie wiem, gdzie mam takie złote, które chciałam założyć, więc założę już sobie te. E, I tak, dzisiaj sześć godzin lekcyjnych, jestem w stanie to przeżyć. E, nagrywam dla Was też vloga z pierwszego tygodnia szkolnego, więc, e, więc niedługo będzie. E, próbuję założyć tego kolczyka i coś średnio, o dobra. Założyłabym sobie taki naszyjnik z perełką, ale go mi musi ktoś zapiąć, ja nie umiem go sama zapinać, bo ma bardzo dziwne zapięcie. U, jaka łapa, patrzcie jak łapa siedzi. Nie, to jest lewa, to ta gorsza, to patrzcie to. Niesamowita forma. <laughs> Dobra, co teraz? Mam taki sweterek, dobra, bo może Wam opowiem o ficie trochę. Mm, taki granatowy top z H and M-u, spódnica, spodenki ze Stradivariusa, jak coś takie czarne, co chwila, nie wiem, muszę zmienić troszeczkę kadr, żebyście zobaczyli. Takie czarne spódnice, spodenki <laughs> ze Stradivariusa i zakładam sobie jeszcze taki sweterek, fajnie, że z metką jeszcze. Założę sobie ten sweterek, bo jest na razie zimno z rana, więc z samego rana będę miała jeszcze sweterek, a później już sobie go zdejmę i będę w samym topie i w spódniczce, bo mam dzisiaj dwadzieścia osiem stopni, jest naprawdę ciepło, ale na razie za ciepło to nie jest. Ej, podoba mi się ten fit nawet. Taki granatowy top, może nie widać, bo słabe światło, ale czarna spódniczka, granatowy top. Mam jeszcze czarną torebkę i do tego zakładam też swoje specjale, ale akurat różowe, żeby nie było aż takiej stypy, czy lepiej beżowe? Nie, no chyba różowe. Będzie stypa za dużo. Dobra, także y, to by było na tyle. Kończę już, bo muszę lecieć. Jeszcze użyję sobie jakiś perfum przed wyjściem i zbieram się i lecę do szkoły, także życzę Wam powodzenia w nowym roku szkolnym i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki!